Bardzo mi miło, panie redaktorze, gościć dzisiaj ekipę W W L dwadzieścia cztery w Radzyminie na treningu trzecioligowej drużyny Wilki Radzymin. To jest projekt, który jest w pierwszym roku rozwoju. W Radzyminie trenuje ponad stu zawodników, w większości dzieci, młodzież i, i te dzieciaki mają możliwość trenowania regularnie dwa, trzy razy w tygodniu, biorą udział też w rozgrywkach Woskosza w kategoriach U trzynaście, U piętnaście. Mamy treningi dla seniorów, takich seniorów już prawdziwych, którzy dla, z czystej rekreacji zajmują się koszykówką, i mamy też trzecioligowy zespół, który od półtora miesiąca pod wodzą trenera Wojtka Jurkiewicza przygotowuje się i od razu sprawdza w rywalizacji z drużynami z Mazowsza.
Zaczynałem grupę od piętnastu osób, w tym momencie mamy ich trzydziestu na każdym treningu, a wszystkich mamy do pięćdziesięciu. Systematyczna praca i, i dobry trening, radość tych dzieci sprowadza następne. Cały czas grupa jest otwarta i zapraszamy na treningi.
Zakładałem koszykówkę dziewcząt w Wołominie, teraz tutaj mi koledzy poprosili, może będą takie same sukcesy w męskiej koszykówce w Radzyminie, jak w żeńskiej w Wołominie były. Kasię Dydek trenowałem akurat siedem lat. Po skończeniu liceum wyjechała do Stanów na uczelnię i później grała w N B A.
Gra w koszykówkę to jest pomysł na to, żeby się przenieść do Stanów?
Nie, to jest pomysł na życie. Chciałbym grać zawodowo.
Dlaczego wybrałeś koszykówkę?
Bo mój tata był koszykarzem.
Chcesz być koszykarką?
Tak. Mm, koszykówka jest fajna.
Dzisiaj widziałem, tutaj byłeś jednym z lepszych zawodników.
Jest to bardzo możliwe.
Miałem znajomych, którzy też grali, pograłem chwilę na takich mniej zaawansowanych halach i mnie to zafascynowało.
Trzeba się jeszcze podszkolić, ale jest dobrze.
Jest to dla wszystkich sezon debiutancki. Dla klubu, dla mnie jako trenera, dla zawodników. Próbujemy się uczyć podstaw, grać rzetelny basket, poszukujemy na kilka pozycji zawodników. Jeśli ktoś czuje się na siłach i chciałby dołączyć, to zapraszam. Najwyżej odstrzelę i powiem, że się nie nadaje. To jest liga amatorska praktycznie, tutaj nie ma pieniędzy, poświęca się swój własny prywatny czas, rodzinny, a mimo to to jest to, to o czym wiele osób marzy, czyli przygoda, tak? Plus rozwój.
Jak zaczynaliśmy grać w kosza w tym mieście, to nie było nic i tak naprawdę to my zaczęliśmy tworzyć tą koszykówkę tutaj w Radzyminie.
Jesteś fanem koszykówki?
Tak, nawet widać po tatuażu na nodze.
Projekt Wilki Radzymin to jest efekt współpracy kilku, kilkunastu osób, które rekreacyjnie koszykówką zajmują się już od kilku lat. To jest początek początku. Taka przygoda koszykarska w Radzyminie, która zaczęła się właściwie w tym sezonie.